Jak powiedzieć autokar? No właśnie, między innymi o tym w naszej dzisiejszej lekcji z serii Niemiecki w podróży. Der Reisebus to właśnie autokar, bo czasownik reisen oznacza podróżować, a der Bus to autobus i der Reisebus to autokar. Morgen machen wir eine Rundfahrt mit dem Reisebus, czyli jutro robimy objazdówkę autokarem. Rundfahrt, czyli taka objazdówka, wycieczka objazdowa. Rund und Fahrt to jazda. Die Haltestelle to przystanek. An welcher Haltestelle soll ich aussteigen? Na którym przystanku powinnam wysiąść? Oder an welcher Haltestelle muss ich aussteigen? Na którym przystanku muszę wysiąść? Die Haltestelle, przystanek. Die U-Bahn-Station to stacja metra. Welche U-Bahn-Station ist das? Jaka to stacja metra? I to wszystko w naszym dzisiejszym niemieckim w podróży. Do zobaczenia w kolejnej lekcji.